Pizza pięćdziesiąt gramów białka, W K dzik, barbecue z kurczakiem. Starszy brat. W jednej pizzy mamy sześćset osiemdziesiąt trzy kalorie, pięćdziesiąt gramów białka, dziesięć gramów tłuszczu, bardzo mało, węglowodanów dziewięćdziesiąt pięć. Tak się prezentuje. Z tego względu, że już jestem poza sezonem startowym, mogę sobie pozwolić na odrobinę sera więcej. Piekarniczek dwieście dwadzieścia stopni, dziesięć dwanaście minut będzie nam się to robiło. Sera nie będę żałował. Tak to wygląda. Piekarniczek rozgrzany, pizzerka do środka, dwanaście minut. Pięknie wygląda. Na barbecue chicken jest lepszą pizzą od tej salami, ale do salami też wrócę.